Tydzień nas dzieli od świąt Bożego Narodzenia, więc nabierają tempa różne nasze przygotowania. Będziemy gruntownie sprzątać mieszkanie, stać w długich kolejkach w supermarketach. Choinkę będziemy stroić w domu, lampki zawieszać. Mamy taki swój pewnie rytuał. W większości rodzin jest jasny podział obowiązków. Z upływem lat staje się oczywiste, kto przygotowuje barszcz i łóżka, kto piecze ciasta, kto nakrywa do stołu. Mamy takie swoje rytuały i to pokazuje, że mamy w sobie pewną potrzebę dobrego przygotowania się na nadchodzące święta. Z czego to wynika? Dlaczego podejmujemy tyle trudu? Proszę zauważyć, przy jakich okazjach my się przygotowujemy. Przygotowujemy się przed ważnym egzaminem na uczelni. Wtedy niektórzy potrafią całą noc zarwać i spędzić ją nad książkami. Dziewczyna, kiedy idzie na randkę z chłopakiem, szykuje się. Dokładnie nie wiem, jak długo trwa taka procedura poprzedzająca wyjście, ale słyszałem, że może to być nawet kilka godzin. Kiedy w końcu przyjdzie czas na ślub, tr- przygotowania trwają nawet miesiącami, bo trzeba salę zamówić na wesele, trzeba zaproszenia rozesłać do znajomych i, i krewnych i tak dalej, i tak dalej. Im bardziej zależy mi na jakimś wydarzeniu albo na osobie, której to wydarzenie dotyczy, z którą się wiąże, tym lepiej staram się przygotować, bo to jest dla mnie ważne, bo to jest ktoś dla mnie ważny. Myślę, że w tym naszym przedświątecznym zaaferowaniu nie jesteśmy w stanie zauważyć ogromnego paradoksu. Nie zauważamy, jak bardzo fatyguje się Pan Bóg, żeby przygotować świat na swoje przyjście. Liturgia Kościoła daje nam dzisiaj słowo o zapowiedzi narodzin Jana Chrzciciela. Pan Bóg decyduje się posłać proroka, który przygotuje Panu lud doskonały. To, jak bardzo Bóg stara się przygotować, to, że Bóg nie działa z marszu automatycznie, pokazuje i objawia nam bardzo piękną prawdę. Objawia to, że jesteśmy dla Boga ważni. Również Bóg stara się przygotować, przygotować wszystko najlepiej, jak to możliwe. Kiedy stwarzał świat, tak wszystko poukładał, tak wszystko przygotował i zaplanował, żeby człowiekowi w raju było dobrze. Kiedy zapowiadał czasy mesjańskie, to ustami proroka Izajasza mówił, że przygotuje dla wszystkich ludów ucztę z tłustego mięsa, ucztę z wybornych win.
A Jezus, kiedy zapowiadał swoje odejście i przygotowywał swoich uczniów na krótko przed swoją śmiercią, mówił: niech się nie trwoży serce wasze, idę przygotować wam miejsce, a kiedy przygotuję, przyjdę powtórnie i zabiorę was do siebie. Pan Bóg przygotowuje się, bo jesteśmy dla Niego ważni, bo jesteśmy najważniejsi. Ta świadomość może nam pomóc w głębszym przeżywaniu świąt Narodzenia Pańskiego, w duchowym przygotowaniu się do tego wydarzenia. Ja dzisiaj nikogo z Państwa nie będę zachęcał do jakichś szczególnych praktyk religijnych, bo jeśli Bóg jest dla kogoś ważny, jeśli jest najważniejszy, to taki człowiek i do spowiedzi pójdzie przed Bożym Narodzeniem, i na pasterkę w wigilijny wieczór. Dzisiaj, na tydzień przed świętami, życzę Państwu po prostu dobrego czasu przygotowań.